dziewięćdziesiąt tysięcy złotych tyle kosztowało wykonanie i wyposażenie nowoczesnej mini siłowni na wolnym powietrzu przy Zespole Szkół numer trzy w Wejherowie. Inwestycja została sfinansowana z budżetu miasta w ramach programu budowy boisk szkolnych.
W Zespole Szkół numer trzy, w którym się aktualnie znajdujemy, praktycznie młodzież może w pełni realizować program z wychowania fizycznego, począwszy od pływalni, która tutaj już funkcjonuje od lat w okresie zimowym, jest sztuczne lodowisko, jest wielofunkcyjne boisko do gry w piłkę nożną, można grać w piłkę tutaj ręczną, jest bieżnia.
To umożliwia uczniom kompleksowy rozwój fizyczny.
U nas są koszykarze, uczniowie, którzy grają w unihokeja. I pomyśleliśmy sobie, że posiadanie takiej siłowni na wolnym powietrzu będzie sprzyjało rozwijaniu różnych umiejętności, sprawności fizycznej w ogóle, bo wiemy, że no, różne badania pokazują, że sprawność fizyczna u uczniów jest no, niestety na niskim poziomie.
Z urządzeń siłowych mogą korzystać nie tylko uczniowie, ale także młodzież spoza szkoły. Łącznie zainstalowano siedem nowych urządzeń.